Czy kiedykolwiek miałeś to dziwne uczucie, że coś nie pasuje do danej osoby, ale nie mogłeś wskazać dokładnie, co to było? Wiesz, kiedy czujesz, że coś jest nie tak, ale wszyscy mówią, że jesteś paranoikiem? Jeśli przez to przeszedłeś, przerwij wszystko, co robisz, ponieważ ten film może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz ludzi wokół siebie. To, co ci teraz pokażę, to 10 wyraźnych oznak, że dana osoba jest niewiarygodna, a jeśli rozpoznasz przynajmniej 4 z nich u kogoś, musisz przemyśleć te relacje już dzisiaj. Te znaki nie kłamią, a gdy nauczysz się je rozpoznawać, nigdy więcej nie dasz się oszukać. A pierwszy znak, który jest również najbardziej oczywisty, ale który wszyscy ignorują, to nigdy nie dotrzymuje tego, co obiecuje. Znasz to uczucie, kiedy ktoś ci coś obiecuje, a ty jakbyś już wiesz, że to nie wypali? No właśnie, ta intuicja cię nie zwodzi. Niewiarygodni ludzie mają zwyczaj składania obietnic, o których wiedzą, że nie będą w stanie dotrzymać. Czy słyszałeś kiedyś to zdanie: zostaw to mnie, ja to załatwię? Jeśli często słyszysz to od tej samej osoby, ale w praktyce ona nigdy nic nie dostarcza, uważaj, to już mocna wskazówka i wyjaśnię ci dlaczego. Kiedy ktoś ciągle coś obiecuje, ale nie dotrzymuje, to nie jest tylko dezorganizacja czy zapominalstwo. To nieświadoma strategia, by zyskać twoje zaufanie w danej chwili, nie przejmując się konsekwencjami później. Ta osoba chce korzyści z bycia postrzeganą jako godna zaufania, bez wykonywania pracy koniecznej, by naprawdę być godną zaufania. Dlaczego tak się dzieje? Bo obiecywanie jest łatwe, dotrzymywanie jest trudne, a niewiarygodni ludzie zawsze wybierają łatwiejszą drogę, nawet jeśli oznacza to rozczarowywanie innych. Żyją chwilą obietnicy, nie myślą o chwili rozliczenia. Jeśli zdarzyło ci się to wielokrotnie z tą samą osobą, zostaw komentarz opowiadając, jak poradziłeś sobie z tą sytuacją i pomóż innym, którzy przechodzą przez to samo. Znak numer 2. Zawsze ma gotową wymówkę. Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie zawsze mają doskonałe wyjaśnienie na wszystko, co poszło nie tak? A co dziwniejsze, to nigdy nie jest ich wina? Jeśli znasz kogoś takiego, zwróć uwagę, bo to ogromny czerwony sygnał. Znasz tę osobę, która kiedy coś od niej wymagasz, od razu mówi: ach, no bo stało się to i to. To nie moja wina, bo ktoś mnie nie uprzedził. Miałem to zrobić, ale pojawiła się niespodziewana sprawa. Brzmi znajomo? Problem nie polega na okazjonalnej wymówce. Każdy ma w życiu niespodziewane zdarzenia. Problem pojawia się, gdy staje się to schematem. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że ta osoba zawsze ma uzasadnienie na końcu języka, jakby już o tym pomyślała, zanim ty ją o coś poprosisz.
Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ niewiarygodni ludzie rozwijają tę umiejętność uchylania się od odpowiedzialności. Stają się ekspertami w znajdowaniu kozłów ofiarnych i zewnętrznych okoliczności, które można obwinić. Łatwiej jest wymyślić wymówkę, niż przyznać, że się popełniło błąd. I tu ważny szczegół. Zwróć uwagę, czy jej wymówki zawsze dotyczą innych osób lub sytuacji, których nie możesz zweryfikować. Padł mi internet, zepsuł mi się telefon, szef zatrzymał mnie do późna. To są wygodne wymówki, ponieważ trudno je podważyć. Znak numer 3. Opowiada ci sekrety innych osób. Ten moment, kiedy ktoś zbliża się do ciebie i mówi: słuchaj, nikomu nie mów, ale ktoś mi powiedział, że... Jeśli przeżyłeś taką sytuację, uważaj na tę osobę. Pomyśl, jeśli ona opowiada ci sekrety innych ludzi, co sprawia, że myślisz, że ona nie opowiada też twoich sekretów innym? To prosta logika, ale wiele osób ją ignoruje. Godni zaufania ludzie szanują prywatność innych. Kiedy ktoś powierza im sekret, traktują to poważnie. Ale niegodni zaufania ludzie używają sekretów jako waluty wymiennej, jako sposobu na zdobycie twojej uwagi lub na sprawienie wrażenia ważnych. Zastanawiałeś się kiedyś, ojej, ona wie wszystko o wszystkich. To nie jest godne podziwu, to niepokojące. Oznacza to, że nie potrafi zachować poufnych informacji, a jeśli nie umie zachować cudzych, nie zachowa również twoich. Dlaczego tak się dzieje? Bo plotki i łamanie zaufania dają tym osobom poczucie władzy i bliskości. Czują, że tworzą z tobą szczególną więź, dzieląc się tymi sekretami, ale w rzeczywistości pokazują dokładnie, jak możesz oczekiwać, że będziesz traktowany, gdy cię nie ma. I co więcej, zwróć uwagę, czy mówi źle o ludziach, którzy rzekomo są jej przyjaciółmi. Jeśli krytykuje i obnaża osoby, które uważa za bliskie, wyobraź sobie, co mówi o tobie, gdy cię nie ma. Znak numer 4. Jej opowieści nigdy się nie zgadzają. Znasz to, gdy rozmawiasz z kimś i zauważasz, że szczegóły historii zmieniają się za każdym razem, gdy ją opowiada. Albo gdy spostrzegasz, że opowiada różne wersje tej samej sytuacji różnym osobom. Słyszałeś, jak mówi, ach, ale przecież mówiłam ci, że tak było, podczas gdy ty masz pewność, że opowiedziała to inaczej. Ta niespójność w opowieściach nie jest zapomnieniem. To wyraźny znak, że nie jest szczera. Szczerzy ludzie mają przewagę. Muszą tylko pamiętać prawdę. Ci, którzy kłamią, muszą pamiętać różne wersje tej samej historii i wtedy rzeczy zaczynają się nie zgadzać. Zauważyłeś, że gdy opowiada o czymś, co jej się przydarzyło, szczegóły zmieniają się w zależności od tego, kto słucha. Na przykład tobie mówi, że pokłóciła się z kimś, bo ta osoba była niemiła, ale gdy opowiada komuś innemu, twierdzi, że to dlatego, że ta osoba ją zdradziła.
Która wersja jest prawdziwa? Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ niegodni zaufania ludzie dostosowują swoje historie, aby uzyskać pożądaną reakcję od każdej osoby. Nie obchodzi ich prawda, ale efekt, jaki historia wywoła. I jest jeden szczegół, który musisz zauważyć. Gdy kwestionujesz jakąś niespójność, szybko przechodzi do obrony. Zamiast wyjaśniać naturalnie, reaguje, jakbyś ją atakował. Dzieje się tak, ponieważ kłamcy wiedzą, że zostali przyłapani, nawet jeśli tego nie przyznają. Znak numer 5. Ona zawsze chce wiedzieć o twoim życiu, ale nigdy nie dzieli się swoim, jeśli jesteś jedną z tych osób, które mają w swoim życiu kogoś, kto zadaje 1000 pytań o tobie, ale gdy ty pytasz o nią, odpowiedzi są zawsze wymijające i powierzchowne, zwróć na to uwagę. Zauważyłeś, że ta osoba wie wszystko o twoim życiu, gdzie pracujesz, z kim się spotykasz, jakie problemy przeżywasz, ale ty praktycznie nic nie wiesz o jej życiu? To nie przypadek. Niegodni zaufania ludzie zbierają informacje o innych jako formę władzy. Im więcej wiedzą o tobie, tym bardziej mogą to wykorzystać na swoją korzyść w przyszłości. Ale rzadko dzielą się informacjami osobistymi, ponieważ wiedzą, że można je wykorzystać przeciwko nim. Znasz tę rozmowę, w której kończysz opowiadając wszystko o problemie, którego doświadczasz, a gdy pytasz, a ty jak u ciebie sprawy? Odpowiedź brzmi zawsze, ach, u mnie wszystko w porządku lub nic szczególnego. Brzmi znajomo? Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ zdrowe relacje opierają się na wzajemności. Gdy osoba tylko otrzymuje informacje i nigdy ich nie udziela, tworzy nierównowagę sił. Chce mieć asy w rękawie na twój temat, ale nie chce, żebyś ty miał cokolwiek na jej temat. I zwróć uwagę na jedną rzecz. Gdy próbujesz zgłębić jakiś temat dotyczący jej życia, zawsze odwraca temat z powrotem do ciebie. Ach, daj spokój, opowiedz mi więcej o tej sytuacji, której doświadczałeś. Wygląda na szczere zainteresowanie, ale to strategia. Teraz opowiem ci coś, co sprawi, że przemyślisz wiele rozmów, które już odbyłeś. Jeśli zauważysz, że po rozmowie z tą osobą zawsze czujesz się trochę pusty lub odsłonięty, to dlatego, że dałeś dużo, a otrzymałeś niewiele w zamian. 1000. Znak numer 6. Ona zmienia zachowanie w zależności od tego, kto jest obecny. Czy miałeś kiedyś dziwne doświadczenie, rozmawiając z kimś, gdy jesteście sami, a potem widząc, jak zachowuje się zupełnie inaczej, gdy pojawiają się inne osoby? To nie jest nieśmiałość, to brak autentyczności. Wiesz, gdy rozmawiacie spokojnie i nagle przychodzi ktoś, kogo ona uważa za ważnego, a ona staje się zupełnie inną osobą.
Głos się zmienia, temat rozmowy się zmienia, nawet postawa ciała się zmienia. Zastanawiasz się, kim jest ta osoba, która była ze mną 2 minuty temu. Godni zaufania ludzie mają spójność w zachowaniu. Mogą dostosować ton rozmowy w zależności od otoczenia, ale ich istota pozostaje taka sama. Natomiast osoby niegodne zaufania są jak kameleony. Całkowicie zmieniają się w zależności od tego, kogo chcą zaimponować. Czy czułeś się trochę niewidzialny, gdy do rozmowy dołączyła trzecia osoba? Jakbyś przestał istnieć, ponieważ pojawił się ktoś bardziej interesujący, na kim mogła się skupić? To, co teraz powiem, sprawi, że przypomnisz sobie kogoś konkretnego. Traktuje cię dobrze, gdy cię potrzebuje, ale ignoruje cię, gdy w pobliżu są większe ryby. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ osoby niegodne zaufania nie postrzegają relacji jako prawdziwych więzi, widzą je jako transakcje. Każda osoba ma dla nich inną wartość i dostosowują swoje zachowanie w oparciu o to, co mogą zyskać od każdej z nich. I co więcej, zwróć uwagę, czy mówi o tobie w różny sposób do różnych osób. Z tobą jest twoją najlepszą przyjaciółką, z innymi osobami jesteś tylko znajomym. Ta zmiana w sposobie odnoszenia się do ciebie pokazuje dokładnie, jak naprawdę cię postrzega. Znak numer 7. Ona zawsze musi mieć rację i nigdy nie przyznaje się do błędów. Czy słyszałeś to zdanie: ja nigdy nie mam racji, tylko czasami jestem mniej w błędzie? Jeśli znasz kogoś o takim nastawieniu, masz do czynienia z osobą, która ma poważne problemy z uczciwością, głównie wobec siebie samej. Znasz tę osobę, która gdy pokazujesz jej, że popełniła błąd, wykonuje mentalne akrobacje, aby udowodnić, że tak naprawdę miała rację? Albo gdy wyraźnie powiedziała coś nieprawidłowego, ale zamiast przyznać się mówi: nie, to ty źle zrozumiałeś? Godni zaufania ludzie mają pokorę, by przyznać, gdy się mylą. Mogą nawet czuć się chwilowo nieswojo, ale potrafią powiedzieć: o, masz rację, pomyliłem się. To pokazuje dojrzałość emocjonalną i uczciwość, ale osoby niegodne zaufania mają ego tak kruche, że nie potrafią przyznać się do błędów. Dla nich bycie w błędzie jest zagrożeniem dla wizerunku, który zbudowały o sobie. Więc wolą zniekształcać rzeczywistość, niż przyjąć do wiadomości, że popełniły błąd. Dlaczego to takie niebezpieczne? Ponieważ jeśli nie potrafi być uczciwa w sprawie małych błędów, wyobraź sobie w kwestiach ważnych. Jeśli jest zdolna okłamywać siebie w sprawach oczywistych, z pewnością będzie cię okłamywać w sprawach, które naprawdę mają znaczenie. I oto coś, co musisz zaobserwować. Gdy w końcu jest zmuszona przyznać się do błędu, zwróć uwagę na język, którego używa.
Zamiast myliłem się, mówi rzeczy takie jak może źle się wyraziłem lub myślę, że doszło do nieporozumienia. Nigdy nie bierze pełnej odpowiedzialności. Znak numer 8. Ona sprawa, że kwestionujesz własne postrzeganie. To, co teraz powiem, może uratować twój zdrowy rozsądek, jeśli stale kończysz rozmowy z daną osobą, czując się zdezorientowany co do tego, co naprawdę się wydarzyło, ta osoba celowo miesza ci w głowie. Czy przeżyłeś sytuację, gdy byłeś pewien czegoś, co się stało, ale po rozmowie z tą osobą zacząłeś wątpić we własną pamięć? Czy na pewno tak było? Czy może źle zrozumiałem? Wiesz, kiedy konfrontujesz ją z czymś, co powiedziała lub zrobiła, a jej odpowiedź brzmi: chyba zwariowałeś, to się nigdy nie wydarzyło, lub wymyślasz sobie rzeczy w głowie. To ma swoją nazwę i jest bardzo niebezpieczną techniką. Nierzetelne osoby, które to robią, próbują sprawić, byś kwestionował własną rzeczywistość. Wiedzą, że jeśli zwątpisz we własną percepcję, przestaniesz je pytać i zaakceptujesz ich wersję faktów. Dlaczego to działa? Ponieważ wszyscy mamy chwilę zwątpienia we własną pamięć. To naturalne, że czasem myślimy, czy dobrze pamiętam. Manipulujące osoby wykorzystują tę naturalną ludzką słabość. A co najokrutniejsze, im dłużej przebywasz z taką osobą, tym bardziej zaczynasz wątpić w siebie również w innych obszarach życia. Twoja pewność siebie jest stopniowo niszczona, aż zaczniesz polegać na jej wersji, by wiedzieć, co jest prawdziwe, a co nie. Jeśli zdarzyło ci się pomyśleć, czy ja naprawdę jestem paranoikiem po interakcji z kimś, to ogromny czerwony alarm. Osoby, które naprawdę się o ciebie troszczą, nie sprawiają, że kwestionujesz swoje zdrowie psychiczne. Znak numer 9. Znika, kiedy najbardziej potrzebujesz ten moment, kiedy przechodzisz przez poważny problem i myślisz, zadzwonię do tej osoby, zawsze mówi, że mogę na nią liczyć. Wtedy dzwonisz, a ona nie odbiera. Wysyłasz wiadomość, a ona odpowiada po kilku dniach. A kiedy odpowiada, to coś powierzchownego, jak szkoda, trzymam kciuki, żeby się rozwiązało. Zauważyłeś, że są osoby, które są zawsze dostępne, kiedy wszystko jest w porządku, ale tajemniczo znikają, gdy sprawy stają się trudne. Pojawiają się na imprezach, ale znikają w kryzysach. Znasz to zdanie, które prawdopodobnie słyszałeś: możesz na mnie liczyć w każdej sprawie? Jeśli osoba, która to powiedziała, nigdy nie jest dostępna, kiedy naprawdę potrzebujesz, to tylko puste słowa, by wyglądać na dobrą osobę. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ bycie obecnym w dobrych chwilach jest łatwe i przyjemne. Dawanie prawdziwego wsparcia, gdy ktoś ma trudności, wymaga wysiłku, czasu i zaangażowania emocjonalnego, na które nierzetelne osoby nie są skłonne się zdobyć. I jest pewien schemat, który musisz rozpoznać. Po tym, jak twój kryzys mija, wraca, jakby nic się nie stało. Nie wyjaśnia, dlaczego zniknęła, nie przeprasza za nieobecność, po prostu wraca do normy.
Jakbyś miał zapomnieć, że porzuciła cię w momencie, gdy najbardziej potrzebowałeś. Rzetelne osoby mogą nie mieć wszystkich odpowiedzi na twoje problemy, ale są obecne. Słuchają, troszczą się, próbują pomóc w granicach swoich możliwości. Prawdziwa obecność jest warta więcej niż 1000 pustych rozwiązań. Znak numer 10. Kontaktuje się tylko, kiedy coś potrzebuje. I ostatni znak, który powinien być oczywisty, ale wiele osób go ignoruje. Przypomina sobie o twoim istnieniu tylko wtedy, gdy potrzebuje przysługi. Zauważyłeś, że są osoby, które pojawiają się w twoim życiu tylko wtedy, gdy czegoś chcą. Wiesz, kiedy nie masz od kogoś wiadomości od miesięcy i nagle otrzymujesz wiadomość. Cześć, jak się masz? Tęsknię. Słuchaj, czy mógłbyś mi pomóc w jednej rzeczy? Brzmi znajomo? Co boli najbardziej, to nie sama przysługa, ale manipulacyjny sposób jej uzyskania. Najpierw przychodzi fałszywa czułość, wymuszone tęsknoty, jakbyście byli blisko, tylko po to, by potem pojawił się prawdziwy powód kontaktu. Zdarzyło ci się pomyśleć, ojej, dawno ta osoba ze mną nie rozmawiała, dobrze, że o mnie pamiętała. Tylko po to, by po 2 minutach odkryć, że chciała czegoś? To uczucie bycia używanym nie jest twoją wymysłem, to twoja intuicja cię ostrzega. Dlaczego to takie powszechne? Ponieważ nierzetelne osoby postrzegają relacje jako użytkową bazę kontaktów. Każda osoba służy do konkretnej funkcji i aktywują każdy kontakt tylko wtedy, gdy potrzebują tej konkretnej funkcji. I zwróć uwagę, kiedy nie możesz pomóc lub odmawiasz przysługi, jak ona reaguje. Prawdziwe osoby rozumieją i kontynuują rozmowę normalnie. Niezaufani ludzie stają się chłodni, skracają rozmowę i znikają ponownie, dopóki nie będą potrzebować czegoś innego. Najprostszy test. Spróbuj podtrzymać z nią rozmowę nie dotyczącą przysługi, o którą prosiła. Jeśli szybko próbuje zakończyć rozmowę lub traci zainteresowanie, masz odpowiedź na temat jej prawdziwego zainteresowania tobą. Teraz, gdy znasz już 10 znaków, pytanie, które nie chcę umilknąć, brzmi: a teraz co mam zrobić? Na nic się nie zda rozpoznawanie niegodnych zaufania osób, jeśli nie wiesz, jak z nimi postępować, prawda? Dlatego dam ci 5 praktycznych działań, które możesz zacząć wdrażać już dziś, aby chronić siebie i zachować swój spokój ducha. Działanie numer 1. Ustal jasne i stanowcze granice. Co robić? Określ, jak daleko pozwalasz tym osobom ingerować w twoje życie i bądź nieugięty wobec tych granic. Jak to zrobić? Zacznij od zidentyfikowania zachowań, których nie będziesz już akceptować. Jeśli ktoś zawsze odwołuje plany w ostatniej chwili, przestań robić z nim ważne plany. Jeśli ktoś zwraca się do ciebie tylko wtedy, gdy potrzebuje przysług, zacznij częściej mówić nie.
Dlaczego to działa? Niegodni zaufania ludzie nieustannie testują twoje granice, aby zobaczyć, jak daleko mogą się posunąć. Kiedy nie ustalasz jasnych granic, sygnalizujesz, że akceptujesz każde traktowanie. Ale kiedy pokazujesz, że masz granice niepodlegające negocjacji, wiele z tych osób po prostu poszukuje łatwiejszych celów. Kluczowa jest tu konsekwencja. Na nic się zda ustalenie granicy w poniedziałek i ignorowanie jej w czwartek, ponieważ byłeś w dobrym nastroju. Granice działają tylko wtedy, gdy są zawsze szanowane. I pamiętaj, nie musisz nikomu uzasadniać swoich granic. Tym razem nie mogę pomóc to pełna odpowiedź. Nie jesteś winien wyjaśnień, dlaczego wybrałeś ochronę siebie. Działanie numer 2. Przestań dzielić się niekoniecznymi informacjami osobistymi. Co robić? Bądź bardziej wybiórczy w tym, co opowiadasz i komu. Nie każda osoba zasługuje na dostęp do szczegółów twojego życia. Jak to zrobić? Zanim opowiesz coś osobistego, zadaj sobie proste pytanie. Co ta osoba może zrobić z tą informacją? Jeśli odpowiedź brzmi nic konstruktywnego lub wykorzystać przeciwko mnie później, nie mów. Kiedy to robić? Od teraz, za każdym razem, gdy masz ochotę się wygadać lub podzielić czymś intymnym, zatrzymaj się na chwilę i oceń, czy ta osoba zasługuje na to zaufanie, bazując na jej dotychczasowych relacjach z tobą. Dlaczego to ważne? Informacje osobiste w nieodpowiednich rękach stają się amunicją. Niegodni zaufania ludzie mogą używać twoich sekretów do emocjonalnego szantażu, rozpowiadania innym lub wypominania podczas kłótni. I ważna rzecz. Nie myl bycia powściągliwym z byciem fałszywym. Możesz być uprzejmy i przyjazny, nie wystawiając swojego życia na tacy. Możesz prowadzić interesujące rozmowy, mówiąc o filmach, pracy, hobby, bez potrzeby opowiadania o swoich niepewnościach czy problemach rodzinnych. Działanie numer 3. Dokumentuj problematyczne zachowania. Co robić? Prowadź rejestr mentalny lub nawet fizyczny zaobserwowanych niegodnych zaufania zachowań. Jak to zrobić? Gdy ktoś składa obietnicę, zanotuj w myślach lub na piśmie, co zostało obiecane i kiedy. Gdy ktoś opowiada historię, zapamiętaj główne szczegóły. To nie paranoja, to ochrona. Dla kogo? Szczególnie ważne dla osób będących w związkach lub wspólnotach, gdzie działania drugiej osoby mogą bezpośrednio na ciebie wpływać. Oczekiwany rezultat. Przestaniesz kwestionować własną pamięć i postrzeganie. Gdy masz konkretne dane, łatwiej jest identyfikować wzorce i podejmować decyzje oparte na faktach, a nie na uczuciach. I coś kluczowego. Kiedy dokumentujesz, przerywasz cykl wątpienia w siebie. Osoby manipulujące liczą na to, że z czasem zapomnisz lub zbagatelizujesz problematyczne zachowania.
Ale gdy masz zapis, nie da się zaprzeczyć rzeczywistości. To również pomaga ci wyjaśnić innym, dlaczego już nie ufasz danej osobie. Zamiast wyglądać na dramę czy paranoję, masz konkretne przykłady, by uzasadnić swoją decyzję. Akcja numer 4. Buduj swoją autentyczną sieć wsparcia. Co robić? Inwestuj czas i energię w relacje z osobami, które już udowodniły, że są godne zaufania, zamiast próbować naprawiać problematyczne osoby. Jak to robić? Zidentyfikuj osoby w twoim życiu, które zawsze były przy tobie, dotrzymują obietnic, szanują cię i doceniają. Poświęć im więcej czasu. Kiedy zacząć? Zacznij już dziś. Wyślij wiadomość do kogoś, o kim wiesz, że naprawdę się tobą przejmuje. Umów się na kawę, zaplanuj coś, wzmocnij tę więź. Dlaczego to kluczowe? Kiedy masz w życiu zdrowe relacje, łatwiej jest rozpoznać i odsunąć się od tych problematycznych. Nie będziesz akceptować okruchów uwagi, bo masz ludzi, którzy oferują ci pełną ucztę. I jest dodatkowa korzyść. Godne zaufania osoby zwykle trzymają się z innymi godnymi zaufania ludźmi. Kiedy wzmacniasz swoją sieć kontaktów z ludźmi o wysokiej uczciwości, naturalnie zyskujesz dostęp do większej liczby takich osób. To jak błędne koło, ale w pozytywnym znaczeniu. Pamiętaj też, że zdrowe relacje wymagają pielęgnacji. Nie czekaj tylko na branie, sam też bądź osobą obecną i godną zaufania dla tych, którzy na to zasługują. Akcja numer 5. Ufasz swojej intuicji i przestań szukać wymówek dla innych, co robić. Kiedy coś w zachowaniu kogoś wydaje ci się dziwne lub nie tak, nie ignoruj tego uczucia. Twoja intuicja zazwyczaj próbuje cię chronić. Jak to robić? Następnym razem, gdy poczujesz, że coś jest nie w porządku, zamiast myśleć, to chyba moje wrażenie lub może przesadzam, zatrzymaj się i zapytaj siebie, co dokładnie mnie tu niepokoi. Oczekiwany rezultat. Przestaniesz być ofiarą własnej dobroci. Przestaniesz dawać kredyt zaufania osobom, które już udowodniły, że na niego nie zasługują. Wielka prawda jest taka, że uczono nas, by być uprzejmym i dawać szansę wszystkim, ale to może stać się słabością, gdy mamy do czynienia z osobami złej woli. Twoja intuicja ewoluowała przez miliony lat, by zapewnić ci bezpieczeństwo. Nie lekceważ jej i przestań wymyślać usprawiedliwienia dla niewłaściwych zachowań innych. Och, ale ona pewnie przechodzi trudny okres. Biedny pewnie tak nauczył się w rodzinie. Te wymówki służą tylko temu, byś zaakceptował złe traktowanie. Akcja dodatkowa, akcja awaryjna. Jeśli zorientowałeś się, że osoba w twoim życiu wykazuje kilka z tych sygnałów i szkodzi ci, podejmij radykalne działania natychmiast. Odsuń się od tej osoby tak szybko, jak to możliwe. Nie próbuj wyjaśniać, nie próbuj jej wychowywać, nie próbuj dawać ostatniej szansy.
Prawdziwie toksyczne osoby nie zmieniają się, bo ładnie poprosisz, zmieniają się, gdy tracą do ciebie dostęp. A jeśli ta osoba to ktoś, kogo nie możesz całkowicie unikać, jak współpracownik czy krewny, ogranicz kontakt do minimum i nigdy, przenigdy nie opuszczaj całkowicie gardy przy niej. Teraz wiesz dokładnie, jak rozpoznawać osoby niegodne zaufania i, co ważniejsze, jak się przed nimi chronić. Pamiętaj, że nie musisz akceptować żadnego rodzaju traktowania tylko po to, by zachować spokój lub uchodzić za miłą osobę. Zdrowe relacje opierają się na wzajemnym szacunku, szczerości i odwzajemnianiu. Jeśli zawsze dajesz więcej niż otrzymujesz, zawsze czujesz się źle po kontakcie z kimś, zawsze wątpisz we własne odczucia, to znaczy, że coś jest bardzo nie tak. Twój spokój ducha jest wart więcej niż jakakolwiek relacja, która każe ci kwestionować własną wartość. A kiedy usuniesz z życia osoby niegodne zaufania, zrobisz miejsce na wejście autentycznych i wzbogacających relacji. Nie bój się tymczasowej samotności. Lepiej być samemu niż w złym towarzystwie. A kiedy podnosisz swoje standardy dotyczące tego, kto zasługuje na twój czas i zaufanie, przyciągasz osoby na tym samym poziomie. Od dziś masz narzędzia, by rozpoznawać sygnały, wyznaczać granice i chronić siebie. Wykorzystuj te informacje mądrze, ale wykorzystuj je. Twoje życie emocjonalne i psychiczne znacznie się poprawi, gdy przestaniesz akceptować niewiarygodne zachowania od ludzi wokół siebie. I pamiętaj, uczysz innych, jak mają cię traktować, przez to, co akceptujesz. Jeśli akceptujesz niedotrzymane obietnice, otrzymasz więcej niedotrzymanych obietnic. Jeśli akceptujesz brak szacunku, otrzymasz więcej braku szacunku. Ale jeśli pokazujesz, że akceptujesz tylko godne i pełne szacunku traktowanie, właśnie to przyciągniesz. Twoja samoocena i spokój ducha zależą od ludzi, których dopuszczasz do swojego życia. Wybieraj ostrożnie, stanowczo broni swoich granic i nigdy nie czuj się winny, chroniąc się przed osobami, które nie zasługują na twoje zaufanie. Koniec. Jeśli ten film pomógł ci zidentyfikować sytuację w twoim życiu, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, ponieważ mamy o wiele więcej treści, które pomogą ci budować zdrowsze relacje i bardziej zrównoważone życie. W komentarzach opowiedz mi, ile z tych sygnałów rozpoznałeś u ludzi w swoim życiu i które z tych działań wprowadzisz w życie najpierw. Twoje doświadczenie może pomóc innym, którzy przechodzą przez podobną sytuację.